Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie, widzowie, kodzik PaySafeCard o wartości dwudziestu złotych. Jeśli chcecie wygrać, standardowo łapeczkę w górę zostawiacie, subskrypcję, dzwonek, komentarz oraz, e, wbijacie pierwszy link w opisie, ponieważ z moim kodzikiem macie pięć procent do wpłaty. A jeszcze, widzowie, e, tutaj macie zwycięzcę, e, z poprzedniego odcinka, gdzie mieliście do wygrania dwadzieścia PaySafeCard, więc zgłoście do mnie na P W, no a my zaczynamy otwieranie. Dzisiaj mamy, widzowie, trzy tysiące czterysta złotych. No i otworzymy sobie skrzyneczki, e, procentowe. Te skrzyneczki procentowe, e, podpisane są one all in, no więc mam nadzieję, że all in, kurde, nie przegramy. Jest skrzyneczka jeden procent na Crimson Weba oczywiście, jest dużo innych fajnych skrzyneczek, e, no są też te nowe, ale zajmijmy się bardziej tymi, e, tymi starszymi skrzyneczkami, więc zacznijmy sobie na spokojnie. dziesięć procent na skaucika Dragonfire, trzy takie skrzyneczki, trzy dyszki będą kosztowały. O, muszę wyłączyć niestety głos. No i na trzydziestu procentach niestety nie trafiamy, ale walnijmy sobie jeszcze raz. No też się nie udaje, jeszcze raz. Aha, też się nie udaje. Okej, to jest dziesięć procent, przypominam, a no nie, no to jest, widzowie, niesamowite. No trzeba tu... Nie, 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 dobra, uciekamy, uciekamy z tej skrzynki, bo to jest niemożliwe. Przecież to jest dziesięć procent, łącznie pięćdziesiąt procent i tyle otwarć i nie poleciała, nie poleciał żaden skaucik. No tragedia. No to dziesięć procent knives. Hmm, to jest fajna skrzynka. czterysta złotych, pięć takich. No i tu może polecieć naprawdę, yy, nawet jak wyleci to, to jesteśmy na zero. No okej, spróbujmy. pięć takich skrzyneczek, cztery stówki. Fajnie, bo gdyby weszło. Aha. No ale znając moje szczęście, chyba nic nie wejdzie. Zostawcie, widzowie, jak najwięcej łapeczek w górę. Subujcie kanał z dzwonem, ale to jest, kurde, niesamowite i to już zaczyna mnie denerwować, że, yy, straciliśmy teraz osiem stów. I to jest bardzo zła informacja, ale dobra. Mam jeszcze dużo tych skrzy-, skrzyneczek, chociaż wiecie, jak to są skrzynki procentowe, to będę otwierał te, które dają jeszcze mniejszy, e, znaczy na jeszcze mniejszym procencie. W ogóle jak ta skrzyneczka podrożała, no nie, no nie wierzę. Dobra, ale ją otwórzmy. dwieście dwadzieścia złotych. No i spróbujmy, kurczę, wyciągnąć coś. Może A W P Fade w ostatnim odcinku się nie udało. Może teraz. Tylko że to będzie dziesięć procent. Wiem, że teraz nie powinienem ryzykować, jak tyle straciłem. No ale spróbujmy. Może na jakimś malutkim procencie uda się coś wyjąć. No A W P Fade była blisko, ale jest Scar. Dobra, jeszcze jedną szansę dam. dwieście dwadzieścia ziko. No sporo, sporo.
Ajajaj, szkoda gadać, widzowie, szkoda gadać. Dobra, przejdźmy do jakiejś bardziej bezpiecznej skrzynki, czyli skrzyneczki na przykład dziesięć procent na A K czterdzieści siedem. Wiem, że to jest ta nowsza, ale troszkę trzeba się odbić. Będę sobie otwierał po pięć, dwieście dwadzieścia cztery złote. Aha, widzowie, i miałem Wam dać informację, kiedy będzie ten live'ik. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jutro będzie live'ik z losowania koski dla losowego subskrybenta, więc zostawcie suba i będziemy lecieć jutro prawdopodobnie z mega grubym live'ikiem. Też jutro Wam odpiszę na wszystko i powinno być git. A tutaj zobaczcie, jakiego ja mam pecha. No tu nawet to jest naprawdę niemożliwe. To jest naprawdę niemożliwe, że w takiej skrzynce ja nie umiem nic trafić. No nie, no przecież to, to widzowie, to jest naprawdę niesamowite. Wiem, że zawsze z tych skrzynek procentowych mi dobrze leciało, a w dzisiejszym odcinku to jest naprawdę tragedia. Spróbujmy pięćdziesiąt procent szans na kosę. Jak teraz nie odda, to to będzie naprawdę hit. Ale oddało, okej. W końcu jakiś proficik, ale i tak jesteśmy mega dużo w plecy. sto czterdzieści złotych, ale otwórzmy jeszcze jedną, bo czuję, że znowu odda. Czuję, że znowu odda. No ale nie oddało i już jesteśmy stówę, e, kolejną w plecy, więc to jest naprawdę niesamowite. To jest niesamowite. Przecież to się nie dzieje naprawdę, widzowie. Dajcie łapeczkę w górę na pocieszenie, bo to jest jakiś hit. Tu sobie walnimy na dziesięciu procentach, e, taką skrzyneczkę dziesięć procent speciality. No ale oczywiście nie, no ja naprawdę już nie wiem, co ja mam mówić. Okej, o, tu fajnie oddało, bo czterysta profitu, pięknie, nawet to najdrożej, nie. Ale zobaczcie, na jednym procent, fajne, fajna jest ta skrzynka, fajna jest ta skrzyneczka. Łącznie pięćdziesiąt procent szans na profit. Mamy Nightwisha, ale nie, no tu w sumie to jest strata. Ale spo-, spoko jest ta skrzynka. Dobra, wiecie co? Zróbmy sobie tak, że teraz zróbmy kontrakcik i zaryzykujmy. Mamy M cztery, mamy M cztery wartą no dziewięćset pięćdziesiąt złotych, więc ja sobie ją sprzedam i pofarmię jeszcze tą skrzyneczkę i zobaczymy, czy uda się coś ciekawego z niej wyciągnąć. Będziemy mieli cztery takie próby. Jedna w plecy, druga w plecy, nie. Okej, dobra, pięć stów zarobione na szczęście, ale to, co się działo, już byłem pewny, że jest koniec. Już byłem pewny, że jest koniec. Jeszcze na dwie mnie stać, no i okej. No i spróbujmy zrobić z tego ostatni upgrade'ik w tym odcinku. Trzy takie itemki warte siedemset, e, siedemset osiemdziesiąt złotych. Dajmy na tysiąc pięćset ziko na takiego, na taką awupkę i dajmy lewą stronę, upgrade'ujemy. No i już widzę, że to siadło. Nie jesteśmy na plus, ale też nie chcę wszystkiego przegrać. Zatem dziękuję Wam za oglądanie. Jak Wy chcecie P S C wygrać, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.